Witajcie, witajcie moi kochani, słuchajcie, e, jesteśmy mm, na przeglądzie w PEPCO i zobaczcie, jaką mamy prześliczną świecę. E, Ona jest zamykana, jak widzicie, limitowana edycja. Jest bardzo ciężka, więc nie wiem, czy dam radę Wam ją wyciągnąć. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, bo na tysiąc dwieście, dziesięć tysięcy dwieście zrobimy następne świetne, następne świetne rozdanie. Czekajcie, tak Wam tylko yy, pokażę. osiemdziesiąt złotych, ale ona jest naprawdę yy, przepiękna. Przepiękna. Nie wiem, jak pachnie, bo nie dałam rady yy, sobie jej jedną ręką wyciągnąć, ale jak gdzieś u Was będzie, to yy, powąchajcie. Może już wąchałyście, to dajcie znać, jaki ma zapach. Następna, zobaczcie, jaka prześliczna yy, świeca. Już Wam pokazuję, powącham. Tak powiem Wam, że bardzo delikatnie. Deluxe. I świeca Deluxe kosztuje pięćdziesiąt złotych. Ale pamiętajcie, że płacicie, jak są świece, to płacicie za tak jakby dwie rzeczy. Dwie rzeczy. Wypalicie świecę, później sobie to obmywacie i macie przepiękną, no nawet doniczkę na sukulenty albo cokolwiek, bo to akurat jest tak bardzo ładne, że można sobie to postawić do dekoracji. trzydzieści pięć złotych kosztuje taki koszyk. No i wiecie co, mam wyrzuty sumienia, bo wczoraj pierwszy raz od e, kiedy mam kanał, to już chyba ósmy miesiąc, to nie wstawiłam filmu, ale byłam cały dzień z synem na e, memorialu, na piłce nożnej. On grał cały dzień mecze i wieczorem byliśmy tak spaleni na raka, że już po prostu nie miałam siły, więc bardzo Was za to przepraszam. E, następną mamy tutaj już na promocji za piętnaście złotych. Tu jest na promocji, a ja na przykład tego nigdzie nie widziałam. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, mamy te rzeczy, które u nas były, bo pamiętajcie, że ja jestem dalej w tym PEPCO, w którym byłam ostatnio. Za piętnaście złotych mamy taką tackę złotą. Tacka złota i w środku jest, jak widzicie, lustro. A jak kupujecie sobie na przykład tackę złotą, to możecie sobie dokupić taką prześliczną czarno-złotą lampę. Zobaczcie, jaka fajna. I ta lampa kosztuje osiemdziesiąt złotych. To jest wszystko właśnie z tej e, limitowanej edycji. Bardzo ładnie to wygląda. Dobra, zerkam, zerkam, czy tu jest jeszcze coś, czego Wam nie pokazywałam, ale nie ma, ale idziemy dalej i zobaczcie, jakie fajne wazony. Taka ręka, wrzucicie sobie tutaj jakieś kwiaty i to bardzo ładnie będzie wyglądało, bo będzie wyglądało, jakby ta ręka trzymała bukiet kwiatów. I kosztuje dwadzieścia złotych. Tu mamy akurat już z PEPCO Home, więc u Was to prędzej będzie już dostępne.
Ale ja też nie widziałam w żadnym Pepco tego e, wazonu. Dobra, tu mamy następną przepiękną, e, przepiękną dekorację. To jest taka, e, taki zapach, ale zobaczcie, w kolorze srebrnym i on jest taki naprawdę mm, bardzo ładny, bardzo taki elegancki, bym powiedziała. trzydzieści złotych kosztuje. Także już tak bardziej ozdobnie. Lecimy dalej. Tu Wam pokażę kosze. Kosze to są te, które i u nas są wszędzie. No ale oczywiście znalazłam coś, czego nie widziałam, a widziałam chyba w internecie. To mamy tutaj taki kosz, on jest taki dosyć ciężki, bym powiedziała. sześćdziesiąt złotych kosztuje i również jest z tej limitowanej edycji. Rączki ma skórzane i jak widzicie jest taki naprawdę dosyć duży. Gdzieś nad jakieś jezioro. Szkoda tylko, że nie ma jeszcze takich, e, takiej rączki na ramię. Dobra, jest taki sztywny, zobaczcie. Kiedyś były takie, mm, takie koszyczki. Były chyba szare, były w takim kolorze i, i chyba jeszcze jakieś. Nie pamiętam dokładnie, ale były właśnie e, koszyczki z takiej, mm, z takiego sznura. Także tutaj mamy prześliczną torbę. Następnie szukamy jakiejś podusie. Tu mamy podusię, której nie widziałam. Taka, jak widzicie, taka puchata. Z drugiej strony wygląda tak, jest szara. Poczekajcie, tak Wam pokażę. Z drugiej strony jest szara. Taka bardzo milutka. Szukamy ceny. Nie ma tu ceny. Dobra, poczekajcie, tutaj to odłożę. A tutaj zerknę cenę. I cena to pięćdziesiąt złotych. czterdzieści pięć razy czterdzieści pięć centymetrów za pięćdziesiąt złotych. Czy ja tu coś jeszcze widzę? Jak tylko coś jeszcze zobaczę, to od razu będę Wam wrzucała. Tak, jest jeszcze coś, co kosztuje sto złotych. Jest taka narzuta. Narzuta jest z koronką. I zobaczcie, tak wygląda, czyli biała narzutka. Te były u nas, ale tej również nie widziałam. sto osiemdziesiąt na dwieście za sto dwadzieścia złotych. Taka narzuta, zobaczcie. Można ją chyba i na lewo, i na prawo, bo mm, nie ma różnicy e, z jednej i z drugiej strony. Przynajmniej tak jak ją tutaj e, kawałek odchyliłam, to nie widzę różnicy między jedną a drugą stroną. Idziemy dalej. I dalej mamy kocyk.
I kocyk jest sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt za dwadzieścia pięć złotych. I tu macie rysunek, jak ten kocyk wy-, wygląda. Jest taki od bardzo jasnego niebieskiego do granatowego. A nawet chyba nie wiem, czy biały nie jest. Dobrze, następna podusia. Musiałam się cofnąć, bo zobaczyłam, że jest jeszcze taka jedna włochata. <laughs> Oczywiście jak ją rozczeszecie, tak ładnie ją prze-, przeczeszecie, to będzie ładniej wyglądała. Z drugiej strony tak wygląda. Ja miałam kiedyś fazę na te takie włochate poduchy i miałam tego naprawdę dużo. czterdzieści złotych kosztuje czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. To jest również z tej limitowanej edycji. I tu mamy dozowniki, taki dozownik szary. Nie ma, e, nie ma do niego kubeczka tutaj, ale, e, myślę, że na pewno gdzieś jest, tylko trzeba poszukać. Nie mówię, że w tym Pepco. Dobra, tu mamy biały. Ostatnio Wam pokazywałam te czarne, ale białych chyba nie widziałam. osiem złotych kosztuje biały. Biały ze srebrnym. I do niego jest kubeczek. I to nie jest plastik, tylko to jest, e, porcelana, tak? Znaczy porcelana, wiecie o co chodzi. pięć złotych kosztuje kubeczek. Przeskakujemy dalej na półeczkę, którą właśnie pani tutaj robi. E, poszła po towar, więc skorzystam. E, tu mamy takie koce za dwadzieścia złotych, dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt centymetrów. Tak, sto osiemdziesiąt. I tu mamy w takim kolorze, mamy różowy, zielony, no i taki granatowy. Także możecie, e, jest po prostu z czego wybierać. I jeszcze na wejściu przepiękny, duży lampion, pięćdziesiąt trzy centymetry za osiemdziesiąt złotych. Zobaczcie, jaki on jest głęboki. E, on stoi na półce, ale zobaczcie na to, e, akurat, akurat się wcisnął, bo gdyby był troszeczkę większy, to już na pewno by tam, e, się nie zmieścił. Następnie mamy podkładki za dwadzieścia złotych. Podkładka taka drewniana za dwie dyszki. Tak wygląda. Jeszcze widzę, że jest inny wzór, więc Wam pokażę. Tu mamy taką. Przechodzimy dalej. Dalej mamy zapach i zobaczcie, jaki mo-, jaką można zrobić przepiękną, przepiękny prezent dla kogoś. Tak wygląda ten zapach. Kosztuje czterdzieści złotych, ale wiadomo, że tutaj, y, też opakowanie jest bardzo ważne, bo bardzo ładnie to, e, wszystko wygląda. Czekajcie, muszę to włożyć, żeby tego nie zniszczyć.
Dobra, chyba siedzi. Zobaczcie, ile przepięknych rzeczy. Także jest tak, jak mówiłam, szukajcie innych sklepów, e, szukajcie innych sklepów, bo naprawdę można znaleźć przepiękne dekoracje. Tu mamy sukulenta w doniczce. Doniczka jest taka nie czarna, tylko taka, bym powiedziała, wpadająca w taki połysk grafitowy. I za dziesięć złotych możecie dostać takiego sukulenta. O, teraz widać, że ona tak właśnie grafitowo połyskuje. Tu mamy e, trochę innego, również w takiej samej doniczce, również za dziesięć złotych. I tu Wam je tak troszeczkę pokażę z góry. I tu już te kwiatki, które Wam kiedyś pokazywałam. Wazony, świece. Dobra, jeszcze zobaczyłam, że jest tutaj schowany, ukryty przede mną jeden wazon, ale to nic, poczekajcie, zaraz sobie postawię ten. I Wam pokażę, bo również jest bardzo ciekawy, ciężki. I zobaczcie, jaki ładny. Bardzo ładnie wygląda. I kosztuje czterdzieści złotych, również z tej wersji limitowanej. Dobra, odstawię ten. To, zobaczcie, jest do wody i na przykład do cytryny, a tutaj postawili jako wazon, więc e, też również bardzo ładnie to wygląda. Dobra, przeskakujemy na następną półkę i na następnej półce mamy takie miseczki, plastikowe miseczki i taka plastikowa miseczka kosztuje cztery złote. To są takie bardziej wakacyjne, e, wakacyjne, wyjazdowe, jakieś piknikowe e, dodatki. Te również kosztują cztery złote. Zerkam, co tutaj jeszcze mogłabym Wam pokazać. Zobaczcie, te kosze są, więc jak szukacie jeszcze tych koszy, to one są jeszcze. Tu mamy za osiem złotych takie słomki, cztery sztuki. I tu mamy jeszcze takie do wykrajania foremki za siedem złotych. Także tak wygląda dział wyjazdowo-grillowy, o tak bym <laughs> powiedziała, impre-, imprezowo jeszcze bym dodała. Dobra, i tu mamy kosze, ten w środku mniejszy kosztuje pięćdziesiąt złotych. Zobaczcie, jaki ładny kosz. Tutaj tego dużego nie widziałam ceny, więc niestety Wam nie powiem. Zapraszam Was na rozdanie, które jest już na moim kanale. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.